Kolejny mecz za nami i kolejny zwycięski. Sukces cieszy tym bardziej, bo osiągnięty przed własną publicznością. Wynosimy 3 punkty, a o szczegółach opowie trener Michał Dziubański.
Dzisiaj spotkaliśmy się z Polonią Bytom, jest to kolejny mecz Lotto Superligi i wiedzieliśmy, że będzie to dla nas trudna, trudna przeprawa. Cały tydzień szykowaliśmy się pod to spotkanie, ale no, było bardzo, bardzo ciężko, ale cała drużyna wraz z kibicami, z publicznością stanęła na wysokości zadania i mamy 3 punkty i w dalszym ciągu jesteśmy liderem Lotto Superligi i to nas bardzo cieszy. Co do gier, no, były trudne, bardzo dobrze rozpoczął Kuba Dejas na samym początku, pokonując pod bardzo dobrej grze Chińczyka Van Lichenax, który również z nami w naszej grupie treningowej trenuje. Druga gra, Patryk Lewandowski, jeszcze troszeczkę brakuje umiejętności, musiał uznać naszego byłego zawodnika Patryka Chojnowskiego, który ostatnio jest w znakomitej formie. Jeszcze nie teraz, jeszcze trzeba troszeczkę poczekać i nabyć tych umiejętności, ale no, mam nadzieję, że to po prostu będzie szło w dobrym kierunku. Trzecia gra, również bardzo, bardzo trudna gra, Kai Konishi z Jakubem Perkiem. 3-2, bardzo dobrze wyciągnięty mecz, pomimo słabego początku, naprawdę 3-2. Trzeci, czwarty, piąty set już na fajnym, wysokim poziomie i dlatego wyszliśmy na prowadzenie. No i czwarta gra kończąca spotkanie, no to ponownie Kuba Dyjas, tak jak przed tygodniem. Myślę, że mogę powiedzieć kolejna życiowa gra po prostu w tym sezonie. On tenis na najwyższym poziomie i przypieczętowanie zwycięstwa 3-1 i no fajnie, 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 że wygrywamy, fajnie, że w trudnych sytuacjach sobie również radzimy, bo nie wszystkie mecze po prostu w Lotto Superlidze są łatwe i to bardzo cieszy na przyszłość, że nie tylko gramy dobrze, ale też w trudnych sytuacjach potrafimy wychodzić zwycięsko. Przed nami jutro kolejny mecz Lotto Superligi, przełożony mecz z AZS-em Rzeszów, a następnie przyszły tydzień dwa mecze Ligi Mistrzów, walka o półfinał. Mamy przed nami okazję zrobić wielką niespodziankę i pokonać po prostu no, faworyta tych rozgrywek. Gramy u siebie 13 zespół niemiecki Ulm i na tym będziemy się koncentrować, ale to dopiero za kilka dni. Dzisiaj jesteśmy na pewno trochę zmęczeni, bo ten sezon już trwa 3 tygodnie, ale no, trudno, od jutra przygotowania do meczu i no, mam nadzieję, że kolejne życiówki i kolejne dobre gry. Zobaczymy, na ile to starczy. Chcemy sprawić niespodziankę i taki jest cel klubu i awans do półfinału Ligi Mistrzów.
Przed nami pracowite dni, ale widząc znakomitą formę naszych tenisistów, wiemy, że wszystko pójdzie po naszej myśli. Trzymamy kciuki.